Był zdrajcą i mordercą, ale mimo wszystko paladynem.
No, nie rozmieniajcie się na drobne.
Kiedyś jego męstwo przynosiło nadzieję pustkowiom, ale zmienił się, kiedy jego sterowiec rozbił się podczas wielkiej burzy.
Był zdrajcą, mordercą.
Wtedy narodził się Gammorin, a bractwo straciło ukochanego syna.
Jak? Czy on po prostu dostał jakiegoś urazu? Nie wiem.
Po śmierci wodza mutanci rozdzielili się na mniejsze frakcje. Niektórzy zaczęli walczyć o władzę, a inni nawet zaproponowali, że przyłączą się do bractwa.
Mhm.
To nie koniec zagrożenia ze strony supermutantów, ale zostali poważnie osłabieni. Nieprędko odzyskają siły. W tej chwili drużyna Sztylet poluje na maruderów. Udało się odzyskać część ekwipunku generała Barnaky'ego, ale nadal nie wiemy, gdzie jest generał.
Jakaś dobra pukawka?
Możemy się tylko za niego modlić i kontynuować poszukiwania.
Nie, oczywiście nie.
Oficerowie śledczy bez przerwy przesłuchują schwytanych mutantów.
Mhm.
Dziś wieczorem o 10:00 odbędzie się nabożeństwo za duszę paladyna Lathama. Odmaszerować.
O, nie wiedziałem, że bractwo w ogóle wyznaje jakiegoś boga. Ma własną religię. No cóż, zabieramy się stąd. Tak jest. Nie wiadomo czemu, ale musieliśmy zabić naszego, jakby nie patrzeć, brata. Trochę głupio, że nie wyjaśnili czemu paladyn Bractwa Stali kompletnie zmienił się w jakiegoś oprawcę i szefa supermutantów. Po prostu nagle, o tak, zdradził nas i weź coś z tym zrób, nie? No, mało przekonujące. Ale takie już jest. Taki już jest Fallout Tactics. Tak, to było na tyle w dzisiejszej sesji Zagrajmy Fallout Tactics. W następnej może ktoś wytłumaczy mi, co to jest groza z zachodu. Może mój cudowny wywiad. <laughs> No, w każdym razie to było na tyle. To był LavosCore i życzę miłego dnia.